Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z Megakampanii. W poprzednim odcinku, jak dobrze pamiętacie, chcieliśmy wprowadzić komunizm w Hassanie. Aktualnie nadal to kontynuujemy, ponieważ niestety nie wiadomo czemu Arabia weszła w naszą wojnę, no i niestety chciała, żebyśmy zachowali status quo, ale my, Związek Radziecki tak łatwo nie odpuści, my będziemy walczyć do ostatniej kropli krwi i wprowadzimy ten cholerny komunizm w Hassanie. Więc no jedyne co nam pozostaje, no to tylko niszczyć te wszystkie jednostki, które są możliwe i po prostu działać. Jak zawsze oczywiście. Możemy się tu wbić, może? Nie, nie możemy się tu, widzę, wbić. Nieważne, nie jest to dla nas żaden problem, więc na razie się wbijamy tutaj do Arabii od strony Turcji. Na razie idzie to w miarę sprawnie, <clears throat> bez większych komplikacji akurat. Udaje mi się to jakoś, słuchajcie towarzysze, rozegrać, jeżeli chodzi o ich armię. Myślałem, że szczerze Arabia będzie silniejsza, a tu się okazuje, że ona nie jest aż taka silna, jakby się wydawało, tak szczerze, towarzysze, więc powiem wam, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy, zobaczymy. Tutaj zaraz 50 tysięcy skończę oblegać i pięknie idziemy tutaj. Jak to wygląda <clears throat> tutaj na południu? No tutaj jakieś 17 tysięcy chce odbić sobie tą prowincję, ale my nie damy mu odbić. Oj, co to to nie. Tutaj no jakieś armiki chcą odbić prowincję. My na to oczywiście nie pozwolimy. Nie pozwolimy na to. Oni ciągle oczywiście rekrutują jakieś jednostki. My tutaj przy okazji właśnie złączyliśmy jakąś jednostkę. Pamiętałem o tym. Więc co, możemy tutaj dosłać w sumie jakieś posiłki, żeby od tej strony też jakoś <clears throat> towarzysze pomóc im. Co ciekawe, 50 tysięcy ludzi co miesięcznie przychodzi do naszego kraju, to dobrze, bo to oznacza, że u nas jest dobrobyt, a w innych krajach nie. Więc to znaczy, że teoretycznie jeszcze inne kraje również będziemy mogli zaatakować, ale to spokojnie. Poczekajmy, towarzysze, i wtedy dopiero zróbmy coś. A jeszcze w ogóle nie patrzyłem, ale strasznie byłem ciekawy, jak wyglądają pożyczki, jeżeli chodzi o te zaciągnięte. Jak to w ogóle wygląda tutaj, bo widzę, że tutaj na przykład Bank Narodowy <clears throat> ma 8 milionów. Nie wiem do końca, o co z tym chodzi. Bo tutaj są najwięksi inwestorzy. Z Prus, tak, Litwy. To jest suma wszystkich funduszy. Nie wiem do końca, jak to działa, ale jestem w sumie, powiem wam, dumny, że udaje moim się ludziom tak łatwo, tak bardzo, no po prostu pomagać we wszystkim. Co my możemy tutaj? Tutaj są jakieś bunty? Nie. Znaczy, no coś tam jest, ale to nie są bunty, tylko po prostu jakieś malutkie jednostki. No, tutaj pomagamy, pomagamy tak. <clears throat> I idziemy dalej. Najważniejsza jest informacja taka, iż posiadamy stolicę Arabii, więc to jest nasza taka karta przetargowa, że jednak posiadamy ich stolicę. Więc no co, idziemy, słuchajcie, towarzysze, dalej. Niszczymy ich wszystkie armie, jeżeli tylko się da.
I tak, oblegamy resztę. Odtrzymujemy oczywiście, to chyba zatrzymałem. Tutaj widzę, sytuacja idzie dobrze. Wiecie, to co może tą jedną armijkę prześlę tutaj. Tutaj, jeżeli chodzi o sytuację, to widzę, że też wszystko wygląda ok. Możemy sobie przenieść tą armijkę tutaj, jedną. No i co? To ten buncik tutaj zniszczymy sobie, co tutaj sobie oblegiwał od jakiegoś czasu. To sobie nie myślał. To sobie tak oblegać po prostu. Nie chcemy infamii, wycofujemy się. Infamia to jest zła rzecz, towarzysze. Wtedy wszyscy się na nas rzucą, a wtedy to już nie będzie łatwego życia, że tak powiem. Okej. Podbijamy, podbijamy. Pięknie, więc idziemy tak. Idziemy tutaj jedną armią, druga armia będzie szła tutaj. Trzecia może w sumie pójść tutaj. Czwarta na przykład tutaj pójdzie sobie, czemu by nie. Piąta tutaj, szósta tutaj. Jakoś to będzie sobie szło. Ta armijka może w sumie ubezpieczyć nam tyły aktualnie. Tutaj sytuacja na południu wygląda ok. Na razie niczego nie będziemy chyba podbijać, bo nie ma takiej większej, widzę, potrzeby. Pięknie, pięknie. Możemy w sumie zaraz odbić sobie Jerozolimę, bo w sumie tego nie robiłem, a to by się też przydało zrobić. Ogólnie. O nie, stolicę wam na pewno nie pozwolę odbić. O właśnie, właśnie, dawajcie tutaj. Jakby strasznie mnie niepokoi fakt, że mamy czwartą armię na świecie aktualnie, gdy mieliśmy wcześniej drugą. Więc zaraz będziemy musieli chyba to, towarzysze, naprawić. No, zniszczcie w końcu tę armię do końca, niech ona umrze nareszcie. Nie może tutaj być. Nie może po prostu, ona nie może się tutaj znajdować. A zobaczcie, jak ona chodzi, tak. Strasznie tak chodzi, że no... Oho, no i się zaczęło. Mamy tutaj buntowników jakobińskich. Dokładnie to, czego nie oczekiwaliśmy. I mamy... O, cholera, cholera. W ogrodzie coś mamy. Tak, idziemy tutaj. Tutaj. Tutaj, tutaj. Tutaj. Niech to szlak. Oj, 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 oj. Czy możemy już wziąć pokój? Nie możemy wziąć pokoju. Akurat teraz musieli nam buntownicy jakobińscy wybuchnąć. No to jest w ogóle jakiś dramat. No nie, nie, nie. Na to na pewno nie pozwolę. Idźcie szybciej. Szybciej, szybciej, szybciej. Pędźcie. Wiatr.
Kurde, o kurde, powiem wam, no nieciekawie jest. Mam nadzieję, że uda mi się dotrzeć do tego Nowogrodu w miarę szybko. Okej, już prawie jesteśmy. O, okej. Jesteśmy uratowani na szczęście. Już powiem wam, że przez chwilę się bałem. Po prostu blokujemy, żeby nie wchodzili. Właśnie. To w sumie ta armijka może zniszczyć te bunciki wszystkie. Było tutaj żadnej potrzeby większej. Więc tutaj, tak się rozchodzimy. Chciałem tego klikać. Rozchodzimy się tak. To klikamy, żeby to zostało i to też. Niech oni to przejmują. Dobra. Tutaj sobie oblegamy oczywiście. Dużo okienek widzę jest, dużo okienek się pojawia. Ale mam nadzieję, że niedługo będziemy mogli po prostu zakończyć tą wojnę i zająć się swoimi sprawami państwowymi. Bo mam taką głęboką akurat nadzieję. <clears throat> Kolejna armika widzę jakaś powstała. Ok, autosaving się robi. I idziemy na tą 13-tysięczną armię. Tutaj możemy sobie zacząć przejmować tą prowincję, tak szczerze. Tutaj widzę, że już jakoś tam idzie fajnie to przejmowanie tych prowincji. Tutaj w ogóle jakiś buntownicy jakobińscy, nie wiem skąd oni się tu wzięli. No niby rozumiem, ale to tam już mniejsza rzecz, tak szczerze. A odbijam sobie Jerozolimę oczywiście. Mam nadzieję, że uda nam się w miarę szybko to zajmować jakieś tutaj ważne punkty. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy tutaj, tutaj przyjęliśmy już to. Tutaj przejmujemy i tutaj też w sumie przejmujemy. To mamy, możemy wysłać, żeby tutaj przejmowała coś. Okej. Czy mamy jakąś może wolną armię, która nic na przykład nie robi? Która by chciała tutaj, nie wiem, zniszczyć te bunciki, które tu są. W sumie to jest taka wolna armijka. I tutaj teoretycznie jest taka wolna armijka, tylko sobie ją złączymy jakoś. Właśnie, żeby było 20 jednostek. Okej. Więc taka, o nie no. Nie miałem aż tak tego na myśli oczywiście. Tutaj jakoś sobie to radzi. No nie no, musimy po prostu dokończyć tą wojnę, bo jesteśmy już zbyt blisko, żeby teraz... Choć mamy jeszcze 2% nam takie zostało, małe. Przejmujemy ile się towarzysze da. Ile się da towarzysze. Podbijamy. Nawet może być jakaś najcięższa prowincja. Oj, gdzie oni byli? Coś? Okej, no na pewno nie to, czego części było najważniejsze. <clears throat> Dobra, podbijamy dalej. Podbijamy, podbijamy dalej. Kurczę, żeby to się udało szybko.
Na podbite. Tu możemy przesłać dalej. No to jest tutaj. Tutaj to nie jest nic ważnego. Jest nic ważnego akurat. Oni by się już chcieli zgodzić. 68% wciąż jest. Wciąż jest 68%. Niestety. Kiedy będzie 70%? Tak malutko zostało, tak dużo wam podbiłem. Tutaj może coś podbijam. Okej. Kurde, kurczę, kurczę. Zmagazynujemy dodatkową herbatę. Tak będzie chyba też dobrze. Okej. Mamy to. No podbijaj tą prowincję szybciej. Armia moja dobra, 60-tysięczna. Zresztą. Wiwat Związkowi Radzieckiemu oczywiście. Dobrze, dobrze. Ile mamy procent? 69. No jeszcze 1%, towarzysze, jeszcze 1%. Czy mamy tu jakąś armię, która mogłaby coś tutaj podziałać szczerze? Nie wiem, ale teoretycznie ta armia mogłaby pójść i ta. To też. Te dwie armiki już by się chyba zajęły, myślę, tym wszystkim. Okej, przejmujemy. Udało się. Teraz? Jeszcze nie. Weźmy sobie te 3000. Wyślijmy oczywiście ekspedycję. Przepięknie. Zdobyliśmy tutaj to. Tak, tak, tak. Dobra. Tutaj możemy dać tą armię, żeby tu szła sobie. Przejmowała resztę terytoriów. No powiem wam, że jakoś to wolno idzie niestety. Jakby nie napawa mnie to optymizmem. A przydałoby się, tutaj powiem wam coś poczytać, no przydałoby się. <clears throat> Może jak to przyjmiemy, może to w końcu się uda. <clears throat> Wybaczcie, że jestem taki zestresowany, ale po prostu już nie chciałbym tracić mojego pięknego ustroju, kiedy już niedawno go zdobyłem, a teraz miałbym go utracić. Nie chciałbym tego, towarzysze, naprawdę. Okej, czy udało nam się to zdobyć? Chyba udało. Zaproponuj pokój. 70% nareszcie, więc wysyłamy po prostu ofertę. I udało nam się, prowadziliśmy komunizm. Hassan, czy tutaj też prowadziliśmy? Nie, tutaj niestety nie. A szkoda. Więc mamy już Hassan, jest on w naszej strefie wpływów. No tutaj jacyś buntownicy są. No ale dobrze, teraz nareszcie możemy się skupić na tym, co jest najważniejsze, czyli tępieniu buntowników wszystkich, jakich tylko tutaj mamy. Łączymy tą armikę w sumie, bo czemu nie?
Tych tutaj też w sumie możemy i tych wszystkich dostępnych, których możemy. <clears throat> Towarzysze, łączymy. Tutaj sobie bierzemy regimenty dodatkowe. Czy tutaj coś jest? Nie, tutaj nic nowego się nie pojawiło, z tego co widzę. To sobie też wysyłamy. Nic nie ma, nic nie ma. No i super. Teraz możemy w końcu to kontynuować, towarzysze. Bo widzę, że będziemy musieli chyba powrócić na nasze ziemię, żeby to się stało. Dobra. Zwrócimy nasze armię na tę ziemię ojczyste. Okej, tutaj może tutaj sobie na przykład wyślemy. O, i super. Czy nasze armie chyba to omijają, prawda? Tak mi się wydaje, że chyba właśnie to omijają. Więc to dobrze. <clears throat> Niech ta armia sobie też zacznie wracać właśnie. O, właśnie, właśnie, właśnie tak. Dobrze, no i teraz już myślę, że sobie poradzimy z tymi buntownikami naszymi. Przepięknie. No, już widzę, że to wszystko się odbija. Ma się wszystko pięknie odbijać z tych buntów. Tak, widzę jakiś kryzys narodowy i to jest ze strony... Aha. Niezdecydowany, dokładnie. Zaproponuję rozwiązanie. <clears throat> Okej. O, no i fajnie. Dostaliśmy prestiż za darmo, tak można powiedzieć w sumie, więc mi tam pasuje osobiście, towarzysze. Mamy jeszcze jakieś armie? Chyba to są wszystkie armie, które tutaj sprowadziliśmy sobie. Chyba że coś jeszcze nie, no bo ta armijka tutaj, z tego co pamiętam, to ona ma chyba ustawione. A buntowników tak. <clears throat> Możemy sobie jeszcze wrócić tą armijkę. Chyba ta jeszcze została. I co jeszcze może zostało? Czy coś jeszcze zostało, towarzysze? Nie wydaje mi się, że tu coś jeszcze było. No to widzę, że większość tych kraików już tutaj jakoś sensownie wygląda. Jakieś odkrycia są oczywiście. Nas chwilowo oczywiście nas to nie interesuje, no bo mamy bunty. Dużo buntów, no ale udaje nam się je stłamsić, więc nie widzę większych problemów. Możemy utworzyć sobie tutaj teraz stan w końcu państwowy. I tutaj widzę, że jest dużo, bardzo dużo robotników, to mnie akurat bardzo cieszy. I przy okazji chciałbym też zobaczyć, jak to wygląda z naszymi fabrykami, bo tu widzę, że nasza fabryka urządzeń elektrycznych, no, bardzo dużo pieniędzy dawała, a już nie daje. Co mnie trochę smuci.
Tutaj mamy jakąś hutę stali do wspomożenia w sumie, czemu nie? <clears throat> Ja bym rozwinął tą hutę stali, a przy okazji te urządzenia elektryczne, które tu mamy, też bym sobie porozwijał. Tutaj w ogóle fabryka samochodów jakaś jest, która nam daje też plus 200 w ogóle. To jest też przepiękne, powiem wam. Międzynarodowej Komitecie, ok. Zgadzamy się na to. Możemy rozwinąć sobie tą hutę, bo ona nam daje dużo rzeczy. Otwieramy wszystkie fabryki. Może się skończy bezrobocie w końcu. To nam się pokazuje, bo rozwijamy lub rozwijamy fabryki jakieś. Okay. <clears throat> To nie jest jakaś najgorsza opcja. Tam uwolnili Persję. Bez sensu, ale okej. Tutaj w ogóle... Nie wiem, radykałowie rządzą, nie wiem po co. Psychoanaliza została wybadana u nas, więc tutaj mamy wszystko, tu też... O, nie mamy wszystko, mamy teraz też nowe koleje teraz. Więc myślę, że też koleje akurat pójdą bardzo szybko, no bo mamy tylu kapitalistów, że to w sekundę się robi ogólnie. Myślę, że zaraz nawet będziemy mogli sobie jakieś działa zacząć wyszukiwać, bo to naprawdę tego nie ma dużo. Powinno jeszcze bardzo szybko pójść. Tak, widzę, że mamy dużo jednostek, to jest 300 prawie jednostek na 500, więc jeszcze będziemy musieli bardzo dużo tego dorekrutować oczywiście. Mamy ile procent komunistów? 6% komunistów w naszym państwie, to bardzo, no to jest dobra ilość, powiem wam. Bardzo dobra ilość. Jakieś ruchy anarcho, ale to widzę, że tu bardzo mało jest. Jakobijscy buntownicy. A tego to jest mało ogólnie. Brygady biorące udział. 60 tysięcy ludzi jest tutaj, więc 60 tysięcy ludzi na miesiąc to jest dobry wynik według mnie. Zobaczmy, jak to wygląda w Nowogrodzie. <clears throat> Tutaj dużo osób emigruje. Zobaczmy w ogóle, jak to wygląda z migracją, jeżeli chodzi o naszą mapkę. <clears throat> Wybaczcie. Oni migrują do Wejtrejstanu. To jest dziwne, tak szczerze, bo tam jest smutek, żali Rosja i tam... A, bo tam socjaliści rządzą. No chyba, że tak. Jeżeli tak, no to wszystko jasne, towarzysze. Co możemy tutaj też zrobić? Możemy tutaj, no na pewno zaraz sobie zwiększymy armię. Ming w ogóle ma pierwszą armię na świecie, więc to ja nawet nie komentuję tego.
Żeby miał sobie właśnie o Gruzję. Czy my chcemy o Gruzję? Ale ona jest w strefie, to ja nie wiem, jak mielibyśmy, chociaż czemu nie, teoretycznie. Stalibyśmy sobie w strefie, ale to nie wiem, nie wiem. To jest też jakaś wojna meksykańsko-koreańska, nie wiem, jaki to ma skutek. No ale okej. Uznajmy, że dobrze. Tutaj w ogóle sobie może wydzielmy tą armię, bo ona umiera trochę. Więc no, wypadałoby. Czy coś jeszcze tu mamy? <clears throat> Jakąś armijkę. Tutaj w Nowogrodzie na pewno pozostawimy sobie jakąś mniejszą armię, żeby wiecie, żeby jak wybuchnie jakiś buncik, to żebyśmy nie mieli jakichś problemów z tego powodu. Okej. 9000 tutaj, niech ona przejdzie do Nowogrodu. Tutaj się niech połączy to. No w sumie przydało się to trochę przydzielić, ale już mniejsza, niech to zostanie tak jak jest aktualnie. Czy coś tutaj też będziemy mieli? Kuml. Kuml w sumie. Ich moglibyśmy przenieść na komunę. Taką mocną, powiem wam. No ich moglibyśmy na komunizm trochę przekonwertować sobie. Też Serbię teoretycznie moglibyśmy przekonwertować sobie na komunizm. Oni nie są z nikim chronieni. Mają dyktaturę prezydencką, a to oznacza, że trzeba ich na pewno wyzwolić. No nie, no to jak jest dyktatura, to na pewno trzeba ich wyzwolić. W Macedonii to samo, liberałowie, nie wiem kto to wymyślił, no ale trzeba to będzie ich wyzwolić. No ale te wyzwolenie najprawdopodobniej odbędzie się w następnym odcineczku, bo na razie będziemy kończyć ten, więc na razie dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie, zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do następnego odcineczka Megakampanii. Na razie, cześć!